Dzień dobry, nazywam się Karolina Pasławska i będę Wam dzisiaj prezentować stół wielofunkcyjny do rehabilitacji oraz do masażu SR2 PRIM. Serdecznie zapraszam. Stół w standardzie posiada 8-segmentową tapicerkę, którą wykonaliśmy dla Was w kolorze bordowym. Jest to numer 25 z palety naszych kolorów. Przejdziemy teraz do elementów, które są regulowane w tym stole. Pierwszy z nich jest to zagłówek, który regulujemy za pomocą sprężyny gazowej w zakresie od plus 40 stopni do minus 85. Pamiętajcie, aby wykonać ten manewr, należy wyciągnąć banany. Następną z części jest to część środkowa, którą regulujemy za pomocą dźwigni, która znajduje się z przodu, która jest regulowana także sprężyną gazową w zakresie od 0 do 50 stopni. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda ten manewr. Regulując tą część, uzyskujemy pozycję tak zwanego pivota. Następnymi z części są to nogi, które oddzielnie można regulować. Pierwsza regulacja jest całkowita nóg w zakresie od plus 45 stopni do minus 45, także za pomocą sprężyny gazowej. Następnie można regulować samą część końcową, która reguluje się za pomocą sprężyny gazowej w zakresie od plus 50 stopni do minus 45. Następnie przejdziemy do regulacji podłokietników, które odbywają się za pomocą pokręteł około 20 do 22 cm w dół stołu. Pamiętajcie o tym, że w standardzie znajdują się 4 banany do stabilizacji, dwa, które znajdują się na konstrukcji, które można regulować w płaszczyźnie poziomej za pomocą pokrętła oraz dwa banany, które wyciągnęłam wcześniej w sekcji zagłówka.
Przejdziemy teraz do regulacji wysokości, która odbywa się elektrycznie, w standardzie za pomocą pilota ręcznego, natomiast ten stół wyposażyliśmy w ramę sterującą. Zakres regulacji jest od 60 do 100 cm. To już wszystko, co chciałam Wam powiedzieć o tym stole. Jeśli ten filmik Wam się podobał, to zachęcam do lajków, subskrypcji oraz komentarzy. Dzięki za uwagę.